Ciągle rozmawiamy o liście, jaki napisał Mariusz Wlazły do mediów i też do kibiców, tłumacząc decyzji swojego rozbratu z reprezentacją. Kolejne pytanie mam, Jurek, do ciebie.
To nie są łatwe pytania.
To nie są łatwe pytania. Twierdzisz, że Mariusz Wlazły nie do końca był autorem tego listu. Nawet jeśli był autorem, no to w jakiś sposób był briefowany przez kogoś. No ja rozumiem, że chodzi ci o działaczy Skry. Dlaczego mieliby to zrobić? Przeciwko komu mieliby to zrobić? I o co chodzi w tej wojence? Bo kibice moim zdaniem już przestali się orientować. Wydawało się, że tutaj ramię w ramię idzie najlepszy polski klub z potężnym sponsorem, jakim jest Polska Grupa Energetyczna, z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej, który także ma potężnego sponsora, jakim jest Polkomtel. To wszystko wydawało się, że jest jakąś wielką rodziną, a tymczasem tutaj jest chryja w tej rodzinie i to, i to wielka.
No, prawda jest taka, że, że od pewnego momentu rzeczywiście mamy kłopoty z powołaniem najsilniejszego składu naszej reprezentacji. Główni nieobecni to siatkarze P G Skry Bełchatów. Oczywiście każdy ma swoje, mam nadzieję, tylko zdrowotne przyczyny tej, tej, tej absencji.
No było ich trzech. Daniel Pliński chciał wrócić, ale nie widzi go Anastazji.
A
Michał Winiarski chciał wrócić i wrócił, bo jest drużynie potrzebny. I Mariusz Wlazły, który no, stał się tutaj kością niezgody między związkiem a klubem.
też pamiętajmy, że taki zespół i taki klub mający takiego potężnego sponsora chce mieć coraz więcej wpływu, tak, na kluczowe, kluczowe decyzje, także jeśli chodzi o, o samą związkową centralę. I można, oczywiście to jest tylko przypuszczenie, to, to, to jest domniemanie, to jest jakieś, jakaś taka wstępna ocena, że jest to początek mimo wszystko pewnej, pewnej batalii, batalii, która się odbędzie o, o władzę w Polskim Związku Piłki Siatkowej.
O co? Wybory dopiero po Igrzyskach Olimpijskich, to jest półtora roku.
Ale no tak, no bo wiadomo, ale, ale, ale no według mnie nie jest to, nie jest to bez, bezcelowe, oprócz wyborów, oprócz tych już finalnych decyzji i, i obsadzeniu fotela prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej, wpływy są no jeszcze wcześniej, w zasadzie, w zasadzie ciągle o nie trzeba walczyć i, i to być może jest no, no pierwszy przykład właśnie, właśnie tego.
Czyli Skra przy...
Czyli pokazanie,
wykorzystała pretekst, ten konflikt, a jest to już konflikt Wlazły versus P Z P S, został wykorzystany przez Skrę, tak?
mogło tak być. Mogło tak być, mogło tak być. Co, popatrzmy, popatrzmy dalej. Coraz więcej jest jednak no, takich zgrzytów na linii, już nie mówię tylko Skra, ale wiemy, że Skra, Atom Trefl, Sopot, można to wrzucić do, do, do jednego garnuszka. Ostatnio zmiana terminarzu ligowego. Wszystkie kluby zgadzają się na, na, na nowe terminy, natomiast jedyni, którzy, którzy protestują, którzy głośno o tym krzyczą, to No, przede wszystkim trener, ale także włodarze Atomu Trefla Sopot. Tu kolejny zgrzyt.
No ale tak było od dawien dawna. Za, z reguły Skra stawała w, w opozycji, jeśli coś jej się nie podobało. No teraz też poszedł Atom, więc, więc chyba związek powinien był się do tego przyzwyczaić. Powiedz mi, jaka będzie, jakie będą reperkusje tego, tego listu i co zrobi związek i co powinien zrobić związek, no bo co zrobi, to już ci mogę powiedzieć. Prezes poprosił sekretarza generalnego o weryfikację.
Tak, no, wyjaśnienie.
Nastąpi weryfikacja, wówczas będzie stanowisko związku, bo związek moim zdaniem stanowisko jakieś zająć musi. Zbyt wiele ciosów padło przy opuszczonej gardzie, żeby teraz związek nie odpowiedział.
No zdecydowanie, ja nie wiem, co będzie. No będzie odpowiedź związku i teraz tak, kto ma się do niej ustosunkować, skoro Mariusz Wlazły już nie chce na ten temat rozmawiać.
No myślę, że to będzie koniec. Powiedział Wlazły swoje racje, związek powie swoje racje, a kibice wyciągną jako obserwatorzy z tego, podniosą rękę jednego bądź drugiego, ogłaszając werdykt.
Tak, tym, tym bardziej, tym bardziej, mówię, dziwię się, jeśli chodzi o to oświadczenie, bo to oświadczenie uderzyło, no, użyję tego, <laughs> tego słowa, w działaczy, tak? Działacze są łatwym kąskiem, jeśli chodzi o, o, o atak, bo, bo każdy kibic działacza kojarzy sobie niestety, niestety źle. I, i dlatego też myślę, to miało duży oddźwięk. Mnóstwo kibiców rzeczywiście teraz no, popatrzyło na Polski Związek Piłki Siatkowej jako, jako ludzi, którzy są hamulcowym polskiej siatkówki, a tak, tak w istocie nie jest. Oczywiście, tak jak mówię, jest mnóstwo uchybień, to wszystko trzeba wyjaśnić. Kwestie finansowe, także aby, aby no, zawodnicy też nie, nie musieli czekać na swoje pieniądze, które wywalczyli za premię w Lidze Światowej. Także te wszystkie rzeczy są do, do wyjaśnienia, do, do uzgodnienia. Natomiast no, to był, to był, to był potężny cios w, przede wszystkim Mirosława Przedpełskiego, a dwa w Polski Związek Piłki Siatkowej. Co będzie dalej? No właśnie, zobaczymy, bo, bo tu może jeszcze no, cały czas trwać jakaś, jakaś batalia.